Objął stanowisko drugiej osoby w państwie. Ma dostęp do największych tajemnic państwowych.
Tak, to bo taka jest procedura i zawsze taka była.
Zatem ta przeszłość pana marszałka Czarzastego w kontekście też jego wcześniejszych działań, chociażby w aferze Rywina i kontaktów towarzysko-biznesowych, które ma z Rosjanką.
To nie jest forum dyskusji o przeszłości biznesowej, towarzyskiej, politycznej marszałka Sejmu.
Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Wystarczy, panie redaktorze. Gwarantuję panu... Nie, wystarczy, wystarczy, wystarczy.
Nie, nie wystarczy. Niech Karol Nawrocki wyjaśni Radzie Bezpieczeństwa Narodowego swe kontakty z pseudokibicami, przestępczością zorganizowaną oraz to, co robił w sopockim Grand Hotelu, wzywa Włodzimierz Czarzasty.
To jest próba odwrócenia uwagi od przeszłości pana marszałka Czarzastego. Pan marszałek Czarzasty nigdy nie złożył żadnej ankiety bezpieczeństwa osobowego, nigdy nie wyjaśnił swoich kontaktów z przeszłości, a przyzna pan, że to, co się pojawiło w ostatnim czasie w mediach, te kontakty z Rosjanką, z panią Switłaną Czesnych, wymagają wyjaśnienia, bo mówimy o drugiej osobie w państwie.
Panie ministrze, ale to dokładnie tak jak bardzo wielu urzędników wysokiego szczebla politycznych.
Nie, składają wszyscy ankiety bezpieczeństwa.
No nie, szef kancelarii prezydenta złożył ankietę bezpieczeństwa?
Ma ankietę bezpieczeństwa, ma ważne poświadczenie bezpieczeństwa.
Ale
Z mocy prawa nie musi składać w tej chwili, ale ma poświadczenie bezpieczeństwa.
no więc właśnie, tak samo marszałek Sejmu nie musi.
Przychodząc do kancelarii prezydenta miał poświadczenie bezpieczeństwa.
Ale to tak samo dzisiaj marszałek Czarzasty, mówią służby, jest sprawdzany kontrwywiadowczo, nie mamy wobec niego żadnych zastrzeżeń.
Dlatego marszałek jest... Nie. Niestety nie dajmy się wkręcić w narrację, którą budują postkomuniści, kawiorowi postkomuniści, tacy jak pan marszałek Włodzimierz Czarzasty. Każdy, kto obejmuje ważne stanowisko państwowe, pan marszałek Czarzasty w wyniku arytmetyki politycznej decyzji Donalda Tuska został marszałkiem Sejmu, bo to nie jest przecież wybór powszechny, to jest wybór na podstawie decyzji politycznej, objął stanowisko drugiej osoby w państwie. Ma dostęp do największych tajemnic państwowych.
Tak, to bo taka jest procedura i zawsze taka była.
Zatem ta przeszłość pana marszałka Czarzastego w kontekście też jego wcześniejszych działań, chociażby w aferze Rywina i kontaktów towarzysko-biznesowych, które ma z Rosjanką powiązaną ze Sberbankiem, z Kremlem, wymaga wyjaśnienia. Tu nie ma żadnego drugiego dna.
Panie ministrze, ale czy kancelaria prezydenta, czy prezydent osobiście ma jakąkolwiek sprawdzoną, potwierdzoną przez służby, budzącą niepokój informację na temat przeszłości Włodzimierza Czarzastego?
To trzeba wyjaśnić ze względu na bezpieczeństwo państwa. Pan prezydent przede wszystkim bazuje na ustaleniach, które się pojawiły w przestrzeni medialnej. Jeżeli się pojawiają poważne zastrzeżenia dotyczące przeszłości pana marszałka Czarzastego, jeżeli pan marszałek Czarzasty przez kilkanaście dni nie wyjaśnia tych swoich powiązań biznesowo-towarzyskich, unika, chowa głowę w piasek, to to oznacza, że jest jakiś problem. Dlatego trzeba to wyjaśnić.
Nie, nie.
Mówimy o drugiej osobie w państwie, panie redaktorze.
Panie ministrze, pamiętam czasy kampanii prezydenckiej wobec Karola Nawrockiego też się pojawiało mnóstwo wątpliwości i zastrzeżeń, których on nie rozwiewał, bo uważał, że to jest poniżej jego godności.
Tu nie ma, to jest zero-jedynkowe. Znakomicie. Tak? Nie rozwiewał? To państwa stacja położyła największe zasługi w tym, żeby wyjaśnić przeszłość Karola Nawrockiego i ta przeszłość Karola Nawrockiego jest wyjaśniona dogłębnie.
Ale oczywiście, że tak. Tak i bardzo... No nie.
Wszyscy wiemy, co robił w przeszłości, czym się zajmował.
A ja nie wiem. A ja nie wiem. Na przykład w ilu...
No to niech pan poczyta artykuły na portalu TVN24.
Ale na przykład w ilu ustawkach uczestniczył prezydent? Ja tego nie wiem.
Przecież powiedział.
Nie.
No powiedział,
Powiedział, że uczestniczył w ustawkach, ale w ilu to nie wiem.
powiedział. Ale nie spłycajmy w tej chwili tej dyskusji do tego.
No nie, ale to też jest istotne. Znaczy, jeśli Włodzimierz Czarzasty i jego kontakty są ważne, a są ważne, to tak samo przeszłość Karola Nawrockiego też jest ważna.
Tak? Ile razy Karol Nawrocki złożył ankietę bezpieczeństwa osobowego? Znakomicie. I był wielokrotnie sprawdzany przez służby specjalne. W 2009 roku, w 2014, w 2021.
Ale pamięta pan?
Za czasów Donalda Tuska, Ewy Kopacz był sprawdzany przez służby specjalne, otrzymał poświadczenie bezpieczeństwa do ściśle tajnych dokumentów.
I pamięta pan, że były wątpliwości wobec jego ankiety bezpieczeństwa.
Nie, nie były. Nie, nie były.
No informacje były takie, to jeśli powołujemy...
Nie, nie. 2009 i 2014 rok, gdzie tam były jakieś wątpliwości?
Panie ministrze, jeśli powołujemy się na informacje medialne, bo ja też się tylko na nie powołuję, to funkcjonariusz, który sprawdzał ankietę bezpieczeństwa Karola Nawrockiego, miał wątpliwości wobec dania mu certyfikatu w 2021 roku.
Nie no, panie redaktorze. Kiedy? Kiedy? Nie było żadnych wątpliwości co do otrzymania poświadczenia bezpieczeństwa przez pana Karola Nawrockiego.
W którym roku?
I w 2009, i w 2014, i w 2021 wyjaśniał to szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pan Krzysztof Wacławek. Procedura, ja akurat przechodziłem wielokrotnie tą procedurę dostępu do informacji, nie wiem, jak to wygląda. Jeżeli są jakieś sprawy, które wymagają wyjaśnienia, służby specjalne pytają o dodatkowe informacje. Tak też się stało w przypadku pana prezydenta Karola Nawrockiego. Jego przeszłość jest jasna.
Panie ministrze, ale czy naprawdę to jest poważne posługiwanie się przez prezydenta i dawanie na Radę Bezpieczeństwa Narodowego, czy wpisywanie w agendę Rady Bezpieczeństwa Narodowego punktu opartego wyłącznie, mówimy o pierwszej osobie w państwie, opiera się wyłącznie na jakichś doniesieniach medialnych.
Otwarcie o tym też mówi wielokrotnie w wielu wywiadach.
Niech wezwie szefów służb, niech spotka się z Tomaszem Siemoniakiem, niech zapyta o tę historię.
Jest... No właśnie i wzywa. I wzywa. Właśnie Rada Bezpieczeństwa Narodowego, która jest opisana w Konstytucji w artykule 135 jako ciało doradcze w zakresie polityki bezpieczeństwa wewnętrznej i zewnętrznej, jest tym miejscem, gdzie przedstawiciele służb, będzie pan minister Siemoniak, będzie pan minister Kosiniak-Kamysz, będzie pan minister Kierwiński, mogą powiedzieć, co służby ustaliły w sprawie przeszłości pana Włodzimierza Czarzastego.
No właśnie, no to panie ministrze, na Radzie Bezpieczeństwa podczas posiedzenia Rady czy w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego uczestniczą osoby, które mają status dopuszczenia do informacji niejawnych najwyżej bardzo wiele z nich najwyżej na poziomie tajnych, wobec czego to nie jest forum dyskusji o przeszłości biznesowej, towarzyskiej, politycznej marszałka Sejmu.
Tam jest wiele znaków zapytania, panie redaktorze. Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Wystarczy, panie redaktorze. Gwarantuję panu... Nie, wystarczy, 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 żeby na poziomie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w zakresie informacji niejawnych, które mogą dotyczyć pana marszałka, o tych sprawach porozmawiać.
Nie wystarczy.
Dlatego, że my wszyscy zasługujemy na to, by znać przeszłość pana marszałka, drugiej osoby w państwie. To jest transparentność życia publicznego.
Ale to marszałek mówi,
Mówmy otwarcie.
wszyscy zasługujemy na to, żeby poznać szczegóły życiorysu Karola Nawrockiego.
No właśnie. Wie pan, co jest najśmieszniejsze w tym wczorajszym piśmie pana marszałka Czarzastego, w tym piśmie Marka Siwca, które skierował do pana ministra Cenckiewicza, że czyni się zarzut panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, że jako młody chłopak utrzymujący rodzinę pracował fizycznie w Grand Hotelu, był ochroniarzem.
No właśnie. Nie czyni się zarzutu.
Nie, czyni się zarzut.
Czy pyta się o to, co w Grand Hotelu prezydent robił.
I jeszcze masę błędów. I jeszcze masę błędów w tym piśmie, bo tam są informacje o tym, że pan Karol Nawrocki pracował w Grand Hotelu pod koniec lat 90. i na początku lat 2000, czyli co, miał 15 lat pracując w Grand Hotelu.
Panie ministrze, ale to tak samo jak Włodzimierz Czarzasty.
To jest nerwowa reakcja marszałka Czarzastego i pana Marka Siwca, tych kawiorowych postkomunistów, którzy wymyślili sobie, siedząc w zaciszu gabinetu marszałka Sejmu, jakąś narrację alternatywną dla bardzo poważnego problemu, który się pojawił, panie redaktorze.
To jest dokładnie... Panie ministrze, zakrzykuje pan pytania. A pytanie jest takie, jeśli oczekujecie, czy jeśli żądacie od Włodzimierza Czarzastego tłumaczeń, Prosicie, to tak samo Włodzimierz Czarzasty ma prawo poprosić prezydenta o złożenie wyjaśnień przed Radą Bezpieczeństwa Narodowego.
Absolutnie nie. Słucham uważnie. Prosimy. To ja zachęcam pana marszałka Czarzastego, żeby poczytał artykuły w Wirtualnej Polsce, w Onecie, w TVN24, żeby poczytał też wywiady z panem prezydentem Karolem Nawrockim, bo przeszłość pana prezydenta jest oczywista. Nie spłycajmy tej dyskusji do tego, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Pan prezydent Karol Nawrocki prosi drugą osobę w państwie, żeby wyjaśniła swoje...
A druga prosi pierwszą. No, dokładnie jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu.
Tyle tylko, że pan... Tyle... <laughs> Nie, tyle tylko, panie redaktorze, że pan prezydent robi to w trybie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, a więc poważnego ciała, które w ramach...
I Włodzimierz Czarzasty też chce to zrobić podczas obrad poważnego ciała, jakim jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego.
Nie, Rada Bezpieczeństwa Narodowego to ciało doradcze pana prezydenta. Pan prezydent zaprasza przedstawicieli służb, zaprasza ministrów i jeżeli będzie pytanie ze strony pana marszałka Czarzastego w trakcie tego spotkania, myśli pan, że pan prezydent uniknie odpowiedzi? Nie, bo się tego nie obawia.
Głosiliście wczoraj... A, czyli kiedy Włodzimierz Czarzasty zapyta o przeszłość Karola Nawrockiego, Karol Nawrocki będzie mu odpowiadał.
Niech zapyta, bardzo proszę, niech zapyta. O ile pan... Zobaczymy, czy pan marszałek Czarzasty powie o swoich kontaktach z panią Swietłaną Czesnych, biznesowo-towarzyskich.
Bo głosicie między innymi Sławomir Cenckiewicz to pisze, to pan prezydent jako gospodarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego określa tematykę posiedzenia Rady i powołuje się na artykuł 135 Konstytucji.
No tak. Słusznie, słusznie.
Gdzie w tym artykule 135 jest opisane, kto ma prawo określać tematy posiedzeń Rady Bezpieczeństwa Narodowego?
Gospodarzem posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego jest prezydent Rzeczypospolitej. Prezydent zaprasza.
To też nie jest napisane w Konstytucji.
Panie redaktorze, prezydent zaprasza na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Jeżeli pan mnie dzisiaj zaprosił do studia, to pan określił tematy rozmowy.
A, no.
A nie ja. Zatem jest podobnie w przypadku Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Ale gdyby pan powiedział, chciałbym z panem porozmawiać o czymś, być może byśmy się na to zgodzili.
Panie redaktorze, ale... No, być może, ale pan jest niezależnym dziennikarzem, pan zadaje pytania, ja na nie odpowiadam. Tak samo jest w przypadku Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Ale ja nie jestem ciałem konstytucyjnym i to rozmowa Piaseckiego jeszcze nie została wpisana do Konstytucji.
No nie jest pan A prezydent jest ciałem A Rada Bezpieczeństwa...
Rada Bezpieczeństwa Narodowego jest wpisana do Konstytucji i w Konstytucji ani w żadnej innej ustawie nie jest opisane, kto określa tematy posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Tak, to jest ciało konstytucyjne. No. Ten, kto zaprasza na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, gospodarz posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, czyli pan prezydent Karol Nawrocki.
Ale to jeśli pan prezydent tak bardzo interesuje się przyszłością Włodzimierza Czarzastego, to może wezwać, poprosić na spotkanie Tomasza Siemoniaka, szefów służb Włodzimierza Czarzastego. No to jest właściwe forum, czy to jest właściwe miejsce do takiej dyskusji, a nie Rada Bezpieczeństwa Narodowego w 30-osobowym składzie.
No tak. Panie redaktorze, próbował pan prezydent zapraszać szefów służb. Nie było zgody pana premiera Donalda Tuska.
No ale pojawili się parę dni temu w kancelarii.
Paręnaście dni temu rzeczywiście się pojawili, rozmowy były poważne dotyczące spraw związanych z bezpieczeństwem państwa. Rada Bezpieczeństwa Narodowego jest tym miejscem i tym ciałem, tym forum, na którym będziemy rozmawiali o najważniejszych sprawach bezpieczeństwa, a przeszłość drugiej osoby w państwie jest właśnie takim tematem, który należy bardzo precyzyjnie zbadać.
Uspokoiło mnie trochę, chociaż uważam, że to nie jest temat na Radę Bezpieczeństwa Narodowego, ale uspokoiło mnie to, że pan mówi, że Karol Nawrocki będzie też tłumaczył się Włodzimierzowi Czarzastemu ze swojej przeszłości.
Ma pan prawo tak uważać. Nie, pan prezydent Karol Nawrocki jest otwarty, bo swoją przeszłość już wielokrotnie omawiał.
Bo jeśli tak mają wyglądać Rady Bezpieczeństwa Narodowego pod przywództwem Karola Nawrockiego, boję się, że nie są to kluczowe sprawy dla państwa, ale Być może Karol Nawrocki tak sobie wyobraża posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Żaden problem. To są kluczowe. To są kluczowe sprawy dla bezpieczeństwa państwa, bo ta przeszłość wymaga wyjaśnienia. Powiązania biznesowe z Rosjanką powiązaną z kolei z Kremlem?
Ale to służby niech wyjaśniają, to służby niech wyjaśniają, a nie...
Panie redaktorze, hello, to jest bardzo poważna sprawa. No właśnie, wyjaśnią i przyjdą na posiedzenie RBN-u i powiedzą o tym, co ustaliły, albo co już dotąd ustaliły.